Siemano, Nissan NV200. Nie ma komunikacji z ABS-em, przez co też nie pokazuje prędkości, no i nie działają inne związane z tym funkcje. Coś tam było już robione, coś tam było szukane. Tam jest cały moduł ABS-u, pompa, moduł. Nic, trzeba będzie zobaczyć, co tam na kanie słychać. Będę musiał robić ostrożnie, uważać na każdy ruch. No, były już tutaj wymieniane różne pompy. Mamy raz, dwa, trzy sztuki. Wtyczki nawet są. Przydadzą się. Sprawdzimy sobie na stole w ogóle, czy któraś z tych pomp w ogóle ma jakąś komunikację. No i dobra, wziąłem sobie te wtyczki na stół. Szukałem sobie schematu. Znalazłem jakiś schemat, ale te wtyczki są inne. Tutaj widać, o, jest jedno, pierwszy pin, trzy puste, a tutaj jest pierwszy pin, dwa puste. Do tego mam schemat, a do tego no jeszcze nie mam, ale okazało się, byłem zobaczyć w samochodzie, okazało się, że taki typ wtyczki tam jest. On się różni tym, że ma tutaj dodatkowo jakby linię K diagnostyczną, ten tego nie ma. Całkiem inaczej, znaczy napięcia się zgadzają, ale masa, zasilanie się zgadza, ale reszta tam, na przykład to też się zgadza, o. To jest linia CAN. Dobra, ale wróćmy do tej, która nas będzie interesować. Taka jest w samochodzie. To jest plus, gruby taki, nie? To będzie pewnie do pompy. To pewnie będzie do zaworków. Teraz tak. To jest jeden kan. To jest drugi kan. To są cztery czujniki. Jedno to jest wyłączanie kontroli trakcji. Nie pamiętam które. To jest linia K diagnostyczna. Nie wiem czemu tak, że są dwa kany, jeszcze linia K. A to jest plus po zapłonie. Zobaczę sobie jeszcze te dwa, bo już zapomniałem. To jest do wyłączania ASR kontroli trakcji, a to idzie do włącznika stop. No to jest plus po zapłonie, diagnostyczna linia K, jeden kan, drugi kan, plusy, minusy, czujniki 4. Teraz pytanie, który typ pompy tam ma być w tym, znaczy wiemy, że ten typ ma być, ale po numerach nie wiem, czy dojdziemy, czy nie.
No nic, będziemy jakoś to próbowali rozkminić. Najpierw sobie chyba to tutaj spróbuję po tej linii K. A jak nie, no to po kanie zapiąć na stole. Zobaczymy, czy to jakąś komunikację będzie miało. Albo zanim się tu zacznę z tym bawić na stole, to ja sobie pomierzę tamte napięcia. Wiadomo, tam już było mierzone, nie? Bo tam już ktoś to robił. Ale no ja muszę zacząć od nowa. Czyli na tym sobie muszę sprawdzić, czy jest po zapłonie, na tym fioletowym, a na tym będą stałe plusy, no i masa. Biorę miernik i idę. Zasilanie po zapłonie jest. O, tamte stałe też są. Jeszcze masę chyba zmierzę. Masa gdzieś tu jest przykręcana blisko. No jest tam do nadwozia przykręcana. Nie, nie będzie tego widać. Dobra, czyli zasilania mamy. Jakieś tam szczątkowe schematy udało mi się znaleźć. No i tym głównym kanem to jest różowy i niebieski. On idzie też do licznika, to sobie zaraz sprawdzę przejście. Tu widać, że ktoś chyba naprawiał ten licznik. Połączmy się z licznikiem. No jest błąd od ABS, od komunikacji CAN. A z ABS-em się nie łączy. Taka sytuacja. BCM. Ten kan też idzie do BCM, a on idzie do wszystkiego i jest taka gdzieś, powinna być zwora tych wszystkich kanów, jak w Mercedesie. O, tutaj nie ma błędów, tak? A nie, są. No ciekawe, bo w BCM-ie można sobie wejść. Wszędzie to samo. No dobra. Ja sobie przedzwonię tą linię. Różowy i niebieski. Działam. Dobra, mamy to. Niebieski. 2,5 V, różowy. 2,3 V. Mierzymy sobie teraz przy ABS-ie. Niebieski 2,5, różowy 2,3. Czyli tak samo. Zmierzę jeszcze jednak ciągłość tego. Wezmę sobie jakiś przewód długi i sprawdzę, czy ta ciągłość jest. W sumie to wystarczyło nawet tego przewodu, co jest przy mierniku. Różowy mam wpięty.
Jest. Teraz się przepnę na niebieski. Przepiąłem się na niebieski. Co my tu mamy? No jest przejście. No musiałaby być komunikacja, bo to jest taki ten główny kan wspólny. Więc coś jest chyba nie tak z tym modułem ABS. Zasilania są, masy są, kan jest, a nie zgłasza się w sieci. Niedobrze, drogie dzieci. Wypiąłem tą wtyczkę. No i tak tu mi się coś trochę nie podoba, bo tu jakby wyjechało, ale mówię, nie wyjechało. Tylko no tu niby widać styki. Choć jak się patrzy od frontu, to ich nie widać. Te tutaj widać na plusie, a tych nie widać. Nie wiem, czy nie są porozginane. Tak samo te tutaj od kana. Jest ten niebieski i różowy. Nie wiem, czy ktoś tutaj nie wtykał czegoś. O. Tego tak nie widać, ale no ja tutaj widzę blaszki, nie? A tu nie widzę. Pierwszy tu zaraz za tym grubym. No ja tu nie widzę. Dopiero jak o, przechylę, to teraz widzę. A tak na wprost nie widzę. A tu na przykład widzę. Sprawdzę tę masę. Ewentualnie ten plus, to był ten fioletowy, o, po zapłonie plus. Masę plus i te kany. To jak to będzie pewne, no to musimy mieć połączenie. No chyba że ten moduł jest zamieniony i nie pasuje, choć ten zamienny też zasilania i kana ma w tym samym miejscu, więc chyba też powinien się łączyć. Idę tym tropem. Nie no, sprawdziłem sobie te piny i jest ok. Wchodzą sztywno, fajnie, twardo na te wsuwki, na te piny. Więc wszystko wskazuje na moduł ABS-u, nie, że uszkodzony albo nie pasuje. Zapiąłem jakiś tam kolejny, co tam na pace był. Włączmy sobie zapłon. Jest i zapłon. No nie łączy się. To może jeszcze następny. Tak sobie szukałem po necie tych pomp do tego modelu. To jest 2015 rok, benzyna. No to wszystkie te pompy mają dłuższy tutaj ten silnik. Ale wśród tych, co mi dostarczył tych pomp, jest jedna taka z dłuższym.
O, ta ma krótszy, a ta ma dłuższy. Ta ma jeszcze taki kanciaty, ten silnik, a ta ma okrągły. O, każe mi wybrać typ. A ja nie wiem, jaki to jest typ. Czyli już jest trochę inaczej. O, połączył się. Sygnał ze sterownika silnika i lewy, prawy tył, czujnik prawy tył. Czyli co? Czyli nie te ABS-y były. No ale przecież chyba ten też zapinał. Nie wiem, nie wiem. Muszę to... No coś już jest, jest już coś do przodu. Muszę jeszcze pomyśleć, o co tutaj chodzi. Dobra, mam tutaj te swoje bazgroły, tutaj mam kany popisane, co gdzie jak. No i według kompa wychodziło RR, czyli prawy tył. Ale według pomiarów tam jest po 400 mega na wszystkich, na tym też, ale przerwa jest na LR. Czy ja powiedziałem LR? Mniejsza o to. LR, czyli to będzie lewy tył. I na czerwonym, i na białym, między czerwonym i białym jest przerwa. Nie wiem, zadzwonię do właściciela, się zapytam, czy tam coś było robione, czy o co chodzi. I chyba się przejadę zaraz kawałek, zobaczyć, czy prędkość pokazuje. No, prędkość pokazuje. O. Nie pokazuje. Jeden czujnik. Aha, czaję, czyli RR to jest tył i LH, czyli tył lewy. No dobra. Polną drogą jadę, żeby nie było. Wkoło domu. No i co? Ja nie posiadam kanału ani podnośnika, więc podjechałem do szwagra całe 10 metrów przez drogę. Wjechaliśmy na podnośnik i okazało się, że wtyczka od tego czujnika lewy tył Była wypięta. No to hura, już szampan. Otwieram. Zapinam wtyczkę, no niestety dalej nie widzi. Ale mierzę sobie ten czujnik, a on tam ma około 3 albo 6 mega jakoś. A te sprawne mają 400 kilo. Na przykład ten, nie? No to mówię zepsuty, nie? Ale widzę, że był wymieniany, a czasami jest tak, że jakiś zamiennik czy coś, bo to są elektroniczne czujniki, one nie są indukcyjne, tak jak w dawniejszych modelach, że tak powiem. Ja wiem, że one czasami odbiegają, różnią się dość sporo przy pomiarze rezystancji, bo to nie jest miarodajne. I mówię, zamienię lewy z prawym tył, bo były blisko wtyczki, blisko siebie. No i zamieniłem. Okazuje się, że ten czujnik w tym lewym tylnym kole jest sprawny. No to mówię, wiązka będzie uszkodzona. No i tam od spodu pod autem sprawdziłem wiązkę, wszystko ok. Ona później wchodzi tutaj do góry. Tutaj takim przepustem. O, i to jest ten biało-czerwony. No i on sobie tutaj idzie, nie? No i tak zacząłem tutaj rozbierać, ale mówię, kurczę, wtyczka była wypięta. No mówię, zmierzę sobie teraz przy samej pompie, jak on mi się odmierza. No i teraz przy pompie odmierza się tak. Czyli już się odmierza. Wcześniej się nie odmierzał, bo wtyczka była niedopięta. Teraz mamy taki wynik. Czyli to jest gdzieś tyle, co na samym czujniku. Mam co do tego pewne przypuszczenia. Nie będę na razie tam dalej rozbierał. Mam co do tego przypuszczenia, że ktoś w późniejszym czasie ktoś spowodował tą usterkę. Tak mi się wydaje. Na razie nie będę tutaj nie będę gdybał. Trzeba to zmierzyć, ale muszę jeden trop sprawdzić. Dopiero będzie wiadomo, ale coś mi się wydaje, że tu będzie ktoś coś namieszał. Takie moje podejrzenia. Zobaczymy. To już w następnym odcinku, bo ten już byłby za długi. Po drugie już się ciemno robi. Kamera tego tak nie oddaje. Dobra. Coś już mamy. Coś już wiemy, dużo już wiemy, dużo już zrobione. Będziemy jeszcze patrzeć, co z tym czujnikiem lewy tył. To tyle. Na razie, do zaś.